Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, witam. Zapraszam Was na kolejne spotkania z Feng Shui. Dzisiaj przedstawię Wam aspekty na dzień jedenastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, moi drodzy, czwartek. Dzisiejszy dzień jest pod władaniem małpy według chińskiego horoskopu. Moi drodzy, dzisiaj cały miesiąc sierpień, no według kalendarza solarnego i lunarnego wiecie o tych różnicach, ale już teraz, dzisiaj mamy we władaniu ziemnej małpy, a rok dwa tysiące dwudziesty drugi mamy we władaniu wodnego tygrysa. I uwaga, moi drodzy, jest to pierwszy y, urzędnik, pierwszy oficer. Dzisiejszemu dniu właśnie patronuje pierwszy urzędnik, pierwszy oficer. Ale dzisiejszy dzień jest również wyznaczony takim czarnym krzyżykiem w chińskim horoskopie, w chińskim kalendarzu, a zatem ten dzień uważamy po prostu za dzień takiego luzu, wolny. Co prawda jest to dzień na tworzenie różnych nowych rzeczy, ale moi drodzy, jest to dzień punktu zwrotnego. Jesteśmy tutaj przed pełnią. Nie jest to dzień zbyt taki udany, troszkę może być niefortunny, tu są dosyć trudne aspekty na niebie. Zresztą chiński kalendarz, wiecie, że opiera się na lunariuszu, na solariuszu, więc te wszystkie aspekty, jakie, jakie są tworzone na nieboskłonie, one są uwzględniane właśnie również w chińskim kalendarzu. No i dzisiejszy dzień, moi drodzy, jest wyznaczony jako dzień luzu, nic nie robienia. Mimo że pierwszy urzędnik, ale tutaj dzisiaj nie zaleca się rozpoczynania żadnych ważnych czynności, moi drodzy. E, dzisiejszy dzień będzie dobry dla osób urodzonych w znaku chińskiego szczura, smoka, węża i małpy. I to są osoby, które mogą tutaj troszeczkę zlekceważyć te wszystkie informacje i robić to, co zazwyczaj wyznacza pierwszy urzędnik, czyli tworzyć pewne rzeczy. I tutaj im się raczej powinno wszystko udać, nie powinno być większych problemów i zgrzytów, jeżeli nie mogą tych pewnych rzeczy, które mają zaplanowane na dziś, przesunąć na inny czas, no to mogą tutaj podejmować czynności i będą się czuli bezpiecznie, mogą być bezpieczni i to jest dla nich dobry dzień na spotkania biznesowe i na różne tego typu sprawy. Ale jeśli nie musicie podejmować tych ważnych czynności, postarajcie się po prostu przesunąć to na inny czas, na inny dzień. Moi drodzy, neutralny dla bawołu, królika, kozy i koguta. Tym znakom też nie powinno nic tutaj dużego grozić, ale tygrys, koń, pies i świnia to jest dzień dla nich zły i powinny się bezwzględnie powstrzymać od jakichkolwiek czynności, szczególnie związanych z inauguracją, tworzeniem pewnych nowych rzeczy, nowych wartości w życiu. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy. Życzę Wam wszystkiego dobrego i zapraszam na kolejne spotkania z Feng Shui. Do usłyszenia.